Witajcie, cześć i czołem, tu Piotrek z Portugalii, pochodzący z Polski. Słuchajcie, sytuacja jest poważna, dlatego że zaczął właśnie u mnie padać deszcz. Jest to oznaka Boga żywego, który ten deszcz właśnie zezwolił temu deszczowi, aby sobie spadł. Mój wujek świętej pamięci powiadał, że jak pada deszcz, to sikają aniołki. Ale wydaje mi się, że aniołki nie potrafią sikać. I to my ludzie potrafimy sikać. I to my ludzie jesteśmy ponad aniołami. Pamiętajcie o tym. I nie patrzcie na to z perspektywy grubiańskiej, tylko chrześcijańskiej. Ok? Słuchajcie, dzisiaj z okazji tego poranka przeczytam list świętego Jakuba, rozdział 5, werset 13 do 20. Módlcie się żarliwie. Spada cierpienie na kogo wśród z was, niechaj się modli. Jest mu błogo na duszy, niechaj hymny śpiewa. Choruje kto wśród was, niechaj przywoła kapłanów Kościoła. Ci mają nad nim modły odprawiać i namaścić go olejem w imię Pańskie. Modlitwa z wiary płynąca stanie się ratunkiem dla chorego i Pan go znów podźwignie. Jeżeli się grzechów dopuścił, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie zatem swe grzechy, jedni drugim i módlcie się nawzajem za siebie, abyście byli uzdrowieni. Bo wiele może wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem jak my. Modlił się żarliwie o to, aby deszcz <clears throat> nie padał i rzeczywiście nie padał deszcz na ziemię przez 3 lata i 6 miesięcy. A potem znów się pomodlił. Niebo spuściło deszcz, a ziemia wydała swoje owoce. Bracia moi, jeżeli który spośród was <clears throat> zeszedł na manowce, odstępując od prawdy, a inny go nawróci, niechaj wie, że kto nawrócił grzesznika z błędnej jego drogi, zbawi duszę jego od śmierci i sprawi, że mu wiele grzechów w niepamięć puszczonych będzie. Słuchajcie, jeśli chodzi o modlitwę, żarliwą modlitwę, to jest to dość ciężki temat. Czasem ciężko jest po prostu o trafną modlitwę. Nie wiem, o co wy się modlicie, ale są różnego rodzaju modlitwy. Ja czasem mam problem, żeby się o coś pomodlić, bo dla mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu spełniała się wola mojego Pana Jezusa we mnie. Czyli żeby On pomagał mi, kierował mną, wskazywał kierunek. A wszystko inne to jest ubrane w słowa życie, ubrane nasze pragnienia, więc